Tylko uważaj, Monia, nie przewróć mi butelki. Ja ci powiem, w tych szuwarach, jak to się trochę tam rozrośnie, to i tam będzie różnych tych stworzeń. O, kic? Już. Kic? <laughs> Jak przebiera tymi <laughs> łapami, dobre. <laughs> Ty, no wynurz się, bo utoniesz. <laughs> Zobacz, zobacz, zobacz. Jak tam gmera. Jaki pokaz.
Dupę wypięła teraz.
No tyłkiem się na nas tutaj niewychowana. Ze wsi czy co?
Co robi?
Ja nie wiem, co ona tam robi. Co ona czego szuka?
Ta fikołka zrobi w wodzie.
Ale mi zaraz uderzy. Uderzy, uderzy.
<laughs> Co ona tam kombinuje? Ty,
Ciekawe, ile to będzie trwało. Uderzy, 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 udusi się.
Ty jak długo, nie?
Przebiera. Uderzy, uderzy. Nie uderzyło. Zrobisz fikołka, tylko ją popchnę.
Albo się może chłodzi.
Albo się chłodzi. Kiedy będzie gryzł? Mój boczek.
Tak, nie bączek.
Tak, może do góry.
Nie, nie do góry.
Nie, no tak biorę. Zabezpieczyć.
No to podpal tego grilla tam. <laughs> Co ona tam kombinuje, to nie wiem. Wiesz co, albo te kaczki z cyrku uciekły, <laughs> albo nie wiem, co jest grane. Przecież tam nic nie ma. One tak jakby Bóg wie, co tam było.
Chłodzą.
Nie, one na pewno z cyrku uciekły.